Siema. Wakacje w Stegnie, seria bursztynowa. Słuchajcie, jesteśmy na miejscu bursztynowym. Eee, jedno jest tutaj, o, widzicie? Te dziury, o. Oczywiście ja tego nie odgrzebałem, tylko to było odgrzebane już tutaj. Wracamy się jeszcze na jedno miejsce i spierdalamy stąd, no bo co? Tu nie ma nic za bardzo do pokazania, a drogi wam nie będę pokazał, jak tutaj dojechać. No bo nie chciałbym, żeby tutaj ludzi, kurwa, tabunami przychodzili, dlatego, kurwa... O kurwa. Prawie się wpierdoliłem do bagna. <laughs> Ale to nic. No i wam pokażę te drugie miejsce jeszcze i spierdalam stąd, bo no, robi się tutaj nieciekawie. Słyszałem bursztyniarzy i tak dalej, więc kurwa muszę spierdalać stąd. Cholera jasna. Kurwa, wyjście jest. A tu jest wyjście, kurwa. Tylko muszę jeszcze, kurwa, znaleźć mój bajcykl i spierdalać stąd, no bo kurwa mnie ktoś tutaj dorwał, to by mi, kurwa, normalnie z dupy nogi powyrywaliby. Kurwa, jeszcze bym klucze zgubił zajebane. Pierdolę. Gówno. No i dobra. Na dzisiaj chyba będzie... Na, na teraz, na chwilę obecną będzie koniec. O, jesteśmy tutaj na, bur na miejscu bursztynowym. Zobaczcie, to jest miejsce bursztynowe. Tu jest dziura. Tu. Tu jest dziura w tym miejscu. Jest jedna. Tam jest. Tam jest druga. Tam jest trzecia. Trzecia. Tu jest czwarta. Oni tak po cztery sześć dziur robią mniej więcej. No chyba że jest dobre miejsce, no to wtedy o. Tu macie kolejne. Widzicie? Ten piaseczek tutaj. To jest nasyp bursztynowy. Tutaj można byłoby znaleźć bursztyn. No dobra. Mamy kolejną dziurę, zobaczcie. Zobaczcie, jaka ona wielka jest. Patrzcie, zaświecam latarką U V. Jak to tam w środku wygląda.